Pusty pokój, a pośrodku niego ja. Nie ma cię, nie ma mnie, nie ma nas. Cześć!
Cześć!
Dzisiaj mamy, w sumie to będzie taki cały tydzień Q&A-owo, trudno pytaniowy, bo będę...
Cały tydzień dwa filmy.
No dwa filmy w sensie, no dzisiaj i w czwartek. Będą to pytania z Instagrama, gdzie zadawaliście nam je w odpowiedzi na relacje. Także jeżeli nas jeszcze nie obserwujecie, to tutaj wejdźcie do Weroniki na Insta, wejdźcie do mnie na Insta i nas zaobserwujcie koniecznie. Chociaż teraz będziemy pytania brali, jak już to zostawcie je w komentarzu tutaj pod odcinkiem.
Przechodźmy.
Przechodzimy. A i pewnie widzicie, że tak męczymy premierą.
Przejdźmy.
Premiera będzie 27, więc czekajcie. Dobra, więc najpierw weźmiemy pytania z mojego Instagrama, zobaczymy, ile będzie na tym odcinku. Najwyżej już kolejny odcinek będzie z pytaniami tylko do Werki. No bo nie, no bo te pytania są kurde...
No, miały być mocne, no to...
No, ale no ile masz centymetrów? No 1,71 m. No, tyle mam centymetrów. Ha. Co myślicie o adopcji zwierząt? Planujecie zaadoptować jakiegoś zwierzaka? No uważam, że to jest dobre, ale na razie nie planujemy, bo ja nie chcę mieć w mieszkaniu zwierzątka, bo uważam, że zwierzątko najlepiej czuje się w domu jeszcze jak ma ogródek. Czy chciałeś zostać youtuberem? Nie. Nie było YouTube'a jeszcze kiedyś nawet.
A ja tym bardziej nie chciałam.
Kiedy zacząłeś swoją karierę ze śpiewaniem? O, to było dawno temu, w 2006 roku. Ale to tam nie byłem słyszalny tak za bardzo. Ale teraz może będzie wszystko ładnie się złoży i no. I będę mógł śpiewać, a nie robić głupie filmy na YouTubie. I wtedy byłoby fajnie. Czy myślałeś nad nagraniem całej płyty? No ja bym chciał, żeby była cała. Tylko najpierw kilka singli, a później cała płyta.
A miały być trudne pytania. Ty wybierasz takie pytania odnośnie...
No miały być trudne pytania. No bo nie mam na razie trudnych, no co?
No to moje weźmy.
To zaraz. Patrzę tu ten. Całowałeś się kiedyś z inną dziewczyną niż Weronika? No tak, nie.
Mhm.
No tak.
No to się mnie pytasz, czy co, bo tutaj chciałam...
No, <laughs> no tak. No.
Też takie pytanie miałam.
Wolisz zabawę z Werą z gumką czy bez? Bez. Jak często chodzisz do McDonald's lub KFC? Nie będę mówić, bo Wera mnie zabije. Bo...
O, to czyli jednak znowu chodzisz i ja o tym nie wiem.
Jak pewnie zdążyliście zauważyć, troszeczkę mi się ostatnio przytyło znowu. Dlatego, że <laughs> troszeczkę podżerałem i ja mam taki problem, że podżeram sobie.
Mi mówił, ja mu w domu zdrowo, czy zdrowo, normalnie gotuję, nie jakieś, wiecie, tak ten. I się go pytam, czy chce obiad, czy ten, czy śniadanie, kolację. Nie, nie, ja nie chcę, ja tu przerażona się martwiłam aż w pewnym momencie, że on głoduje, że on, nie wiem, że mi się zagłodzi na śmierć, bo nic praktycznie nie jadł, a okazało się, że on podżerał i Ja się tak przez bite 2 tygodnie naprawdę martwiłam i mówiłam mu, Max, no ty musisz jeść, no jak, ty chcesz się zagłodzić?
A ja jadłem.
Ej, i to było w sumie chamskie, że mi się nie przyznałeś, ja się serio martwiłam.
O Jezu, no. Hej, dobra, słuchaj to. Ja w ogóle najbardziej jestem rozwalony tym, kto pisze takie <laughs> pytania i że to widać, że to są jakieś bardzo młode osoby, jeszcze piszą z błędami. Czego najbardziej w życiu żałujesz? Nie wiem. <laughs> Nie wiem czego, bo nic nie żałuję. No. Czy uprawiałeś seks w miejscach publicznych? Tak! Tak, ej, no tak! Ja sobie na początku przypomniałem jedną rzecz, później drugą, a teraz była taka głośna akcja o kimś, że tam na takiej samej wieży, jak my w Poznaniu sobie byliśmy klip kręcić, pamiętasz, nie? Że ktoś na takiej samej wieży gdzieś w innym mieście tam przewieziesz mnie Mustangiem po Margo.
No.
Nie, ja nie wożę tak ludzi, tak ten. Chyba żebyśmy się znali, nie? Ale no nie znamy się. Chyba że kiedyś będzie mi się chciało zrobić taki film. Taki, gdzie widzów wożę.
Ty widzów wozisz, no.
O, to może.
No.
Czy Max ma kochankę?
Masz? Ma? Masz?
Och, kurczę. Na pewno bym odpowiedział szczerze na to pytanie teraz. <laughs> Ej, nie, czekaj, bo <laughs> jakby, no nie mam, no.
Masz!
Hej, i to mnie też rozwala, że to widzę, że to jest dziewczynka no, na około 10 lat i zadaje nam pytanie, <laughs> czy używacie żelu smakowego w łóżku przez U otwarte? Czy używacie wibratorów w łóżku? Ja rozumiem, to może w sumie interesować, nie? To się...
Jeżeli chodzi o żele, no to nie.
Aha, a to drugie?
No też nie.
<laughs>
Nie. Ja nie wiem.
A może kochanie nagramy film z naszymi ulubionymi zabawkami, a my nie mamy nawet.
Z zabawkami? Nie mamy takich rzeczy. Ale nie, Jezu, Boże, ja też miałam pytanie o wibrator.
Tak?
No też, nawet nie wiem, czy to od tej samej dziewczynki.
Ej, Werka dostała wtedy pytanie, a jaki jest twój ulubiony? A Wera sobie myśli, ty no przecież ja to nie mam.
Nie, ja po prostu nie lubię, ja wolę prawdziwe, a nie sztuczne.
Wera woli prawdziwe.
Go.
Prawdziwego.
A nie sztucznego.
No.
No. <laughs> Jezu, co to za odcinek w ogóle?
Dobra, to były u mnie pytania wszystkie takie, które ten, bo...
Aha, to czyli kończymy pierwszy odcinek.
No bo, słuchajcie, bo nie chciałem brać pytań typu kiedy będziecie mieli dziecko? Czy będziecie mieli dziecko? Bo już o tym gadaliśmy.
Milion razy.
Raz będziemy mogli powiedzieć, czemu jeszcze teraz nie chcemy dziecka, bo nie wiem, czy o tym mówiliśmy, czy nie.
Jezu, ale w ogóle nie wiem, ja nie wiem, czy ja chcę odpowiadać w ogóle na pytania związane z seksem. Ej, bo mnie to serio tak strasznie krępuje.
A są jest głównie takie pytania, bo miały być mocne i wszyscy jak myślą, że mocne, to że jest od razu o seks.
No i ej, mocne pytanie, wszystko o tym. Ale ja jestem ciekaw, co będzie w drugim odcinku, więc już zaraz do niego przechodzimy.
Jezu. Ale serio, my już ten odcinek kończymy?
No kończymy, były moje pytania, teraz będą w kolejnym twoje.
Aha, to mogłeś trochę bardziej się rozwinąć, jak odpowiadałeś.
No mogłem się rozwijać, więc teraz się rozwijam na przykład, że tak, w miejscu publicznym, tak, nie mamy żadnych zabawek, nie, żelów też nie. Ej, czy to oznacza, że jesteś dobrze nawilżona?
No chyba he.
<laughs>
Nie, no kurde, bo to mnie zawsze uczulają takie gówno.
Kiedyś, o, możemy o tym w sumie powiedzieć.
A bo to w sumie nie jest nic takiego.
To w sumie nie jest nic takiego, jak jeszcze, bo teraz to no, Werka bierze tabletki, więc nie używamy gumek. Kiedyś mogliśmy używać tylko jednych, jedynych, które nie były z lateksu.
Jak używaliśmy. I one były drogie!
Bo Werka chyba miała uczulenie na lateks, albo sobie tak wkręcała, nie?
Nie, miałam. Bo tak.
Miałaś, na pewno.
Na milion procent, bo jeszcze mi to ginekolog powiedziała, bo jeszcze się pytałam pani ginekolog i ona mi też powiedziała, że tak, że mam uczulenie, że ona to po prostu widzi.
Kochani, zapraszamy Was teraz na kolejny odcinek w czwarteczek, a teraz wejdźcie pod pierwszy link w opisie, wejdźcie tutaj w karcie na górze, wejdźcie na karcie końcowej, będziecie mieli link do najnowszego odcinka na kanale Max Krasoń. Także wejdźcie tam.
On był serio króciutki.
Ten był króciutki, kolejny będzie dłuższy. Do zobaczenia w czwartek. Baja!